Cześć drodzy słuchacze, witajcie w podcaście Śląskiej Opinii. Ja nazywam się Natalia Wrocławska, a dzisiaj moim gościem jest Mike Ohio, ale to nie będzie rozmowa międzynarodowa, nie, nie łączymy się z zagranicą, a łączymy się z jedną z części zespołu Wielka Wegańska Inkwizycja i jest to zespół muzyczny.
Tak, dziękuję bardzo za zaproszenie i jest mi bardzo miło. Łączymy się z Wrocławiem teraz. E, I może od początku mogę też powiedzieć, że właściwie to jest projekt bardziej muzyczny, bo już niektóre osoby się zaczynają mnie czepiać, że, to, e, że nie jesteśmy pierwszym w Polsce takim zespołem muzycznym, bo niby były jakieś takie zespoły muzyczne, ale to jest projekt muzyczny, który będzie zawierał właśnie dużo różnych e, wegan i aktywistów, także, ale bardzo się cieszę, że, że udało się nam połączyć.
No właśnie, Wielka Wegańska Inkwizycja i tu już zdradziłeś, że projekt muzyczny, więc ja mogę powiedzieć, że jesteś i wokalistą, i gitarzystą.
Nie? Tak.
Co nagrywacie?
Teraz nagrywamy wszystko, <laughs> szczerze mówiąc. Ostatnio trochę się ruszyło i tak naprawdę nagrywamy chyba już pięć kawałków czy sześć naraz. Um, jest trochę tak, że ten pierwszy singiel, który nagraliśmy, Jedny Kochasz, um, po prostu jakoś tak nam się spodobał i e, że, że robimy to w, w tym samym składzie, ale też cały czas szukamy jakichś osób, które chciałyby też z nami pomuzykować e, o prawach zwierząt. Um, no i gramy, no właściwie właśnie ostatnio tak bardzo się cieszyłem z tego, że tak myślałem sobie, że są, nie wiem, jakieś zespoły na przykład, które grają, nie wiem, heavy metal, są zespoły, które grają rocka, które grają funka, my tak naprawdę, jako że mamy, siedzimy sobie w domu i, e, i nagrywamy jakieś rzeczy, mamy, to, to i też korzystamy z sampli, to możemy nagrać wszystko, um, więc no, dużo interesujących rzeczy teraz i dużo fajnych utworów, mi się wydaje, wypłynie takich troszeczkę z, um, innych niż to, co do, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Jakieś narracje, takie inne tematy.
No właśnie. No właśnie, yy, śpiewacie taką muzykę dość yy, ciężką, bym powiedziała, raczej rock jest to, yy, ale na temat, który jest delikatny, tak można określić, delikatny yy, i bardzo trudny, bo prawa zwierząt, ale nie tylko tych słodkich, kochanych zwierzątek, które mieszkają z nami w domach, ale wszystkich zwierząt i także tych zwierząt, które no, są postrzegane w naszym kraju jako, jako po prostu jedzenie.
No to?
Co chcecie przekazać tym ciężkim brzmieniem?
No.
O, może tak.
Ach.
To znaczy, generalnie chcieliśmy, żeby to była przystępna muzyka, ale no też będą właśnie takie, będzie raz ciężej, raz lżej. Um, no chcemy przekazać, chcemy zmienić system po prostu. Chcielibyśmy, um, kiedyś wydawało mi się, że to jest tylko takie, a, takie łączenie zainteresowań z, z, z właśnie z tymi prawami zwierząt, z wyzwoleniem zwierząt, ale ostatnio jakoś tak widzę, że coraz więcej rzeczy się rusza i że to ma sens, że to, że nawet wypłynęło gdzieś pojęcie właśnie tego artywizmu, aktywizmu przez sztukę. Um, i, i widzę, że to ludzi rusza i widzę, że tak właśnie na, teraz za każdym razem to powtarzam, ale to, to było coś, co, co tak mnie uderzyło, kiedy wydałem właśnie ten swój singiel um, The Great Divide i poznałem człowieka o imieniu Sławomir, który napisał do mnie i um, właściwie po tam krótkim czasie po, um, powiedział, że ze względu na ten kawałek utworzył nowy oddział aktywistyczny w Gorzowie Wielkopolskim, Anonymous for the Voiceless. I to mnie uderzyło, że, że ktoś mógł, mógł poczynić tak duży krok, żeby na przykład zmieniać percepcję ludzi w innym mieście. Więc no generalnie już <laughs> przez to nabrałem więcej wiary w, w to, że, że, że takie działania mają sens. No i tak jak mówisz, no niestety to wygląda tak, że, że um, dzielimy na zwierzęta te do kochania i te do zjadania, czy te do, do szanowania, jak to niektórzy wolą. Um, no i no jest to po prostu smutne, bo nie zastanawiamy się nad tym i e, ile tych zwierząt ginie i w ogóle nie zastanawiamy się nad tym, bo tak jak właśnie zawsze przytaczam ten pierwszy tekst, który tam śpiewam w tej piosence, że, że system chce, żebyśmy myśleli o swoich problemach, że wyda- żeby się wydawało nam, że mamy takie ważne problemy, że nie wiem, zapłacenie rachunków mieszkania, kredytu a, i nie wiem, zawiezienie dzieci do przedszkola e, i ileś rzeczy, które mamy na głowie, są takie ważne, a tak naprawdę to nie jest takie ważne. W sensie to nie jest problem, to jest po prostu życie. A problemem jest to, że odbieramy życie i problemem jest to, że ktoś choruje, problemem jest to, że, kto, że kogoś zabijamy, albo że ktoś ginie. To są problemy takie, czyli na przykład jeśli ktoś, mamy osobę bliską, albo nawet, no najczęściej wiążemy się z jakieś emocjonalnie z tymi osobami bliskimi, że po prostu jeśli coś się dzieje, to bardzo to przeżywamy, a nie myślimy o tym, co się dzieje zwierzętom, a tak naprawdę jesteśmy zwierzętami. No i to wszystko jest takie pokręcone. No i tak naprawdę no, my nie mamy problemów. <laughs> Tak w większości, oprócz jakichś problemów takich właśnie ze zdrowiem.
Istnieje singiel Jedne kochasz, już, już tu wspomniałeś. Co was natchnęło? Znaczy możemy się domyślać, że to jest część większego, większego tematu i, i głębszych przemyśleń i w ogóle życiowych doświadczeń, ale jakbyś miał, nie, nie chcę tu na antenie śpiewać, <laughs> ale jakbyś miał powiedzieć, o czym jest ten utwór i, i do kogo on ma dotrzeć.
<laughs> On powstał właściwie zwrotka Jonasza, czyli rapera Jonasza Baszkowskiego, który, który nagrał um, tam zwrotkę, w której to, to pierwszy raz się ukazuje właśnie tam Jedne kochasz. Um, tekst um, no natchnął cały, cały, cały kawałek. Ja tam wysłałem mu właśnie instrumental i od tej tak naprawdę trzeciej zwrotki zaczęliśmy, nie wiedzieliśmy, czy to jeszcze będzie na początku, czy na końcu. No i każdy budował swoje, swoje, swoje wokale, swoje, swoje melodie, pisał swoje teksty. Michał Węgielewski też napisał właśnie do drugiej zwrotce. Marcin, to też tak, żeby opowiedzieć trochę o chłopakach. Marcin Kowal też właśnie nagrał bas. No i od Jonasza się trochę zaczęło i tak naprawdę to, że ja szukałem tytułu dla tego kawałka i myślałem o tym, co tam jest takiego najbardziej uderzającego i to właśnie um, uznałem, że Jedne kochasz, że to jest coś, w ogóle bardzo lubię teksty Jonasza i um, uznałem, że, że jedziemy z tym i że kawałek, że koniec właśnie utworu też będzie um, oscylował w, ty, w tych granicach właśnie jedne kochasz, drugie zjadasz. E, No, jeśli chcesz, mogę opowiedzieć o całym kawałku. No, kawałek zaczyna się, tak jak mówiłem, od, od mojego tam wokalu, gdzie chciałem opisać właśnie ten brak naszych problemów tak naprawdę na co dzień i to um, cierpienie, które jest w przemysłowej hodowli zwierząt, tak naprawdę w jakiejkolwiek hodowli, ale przemysłowej to jest w ogóle tragedia. E, I też o, o mleku matki tam jest, wspomniałem, i bo to jest coś, co mnie tak bardzo uderza, najbardziej chyba uderzyło, jeśli chodzi w ogóle o weganizm, że będąc na diecie wegetariańskiej i tak wspierasz właśnie niestety ten, ten proces zabierania dziecka krowie i to, to że, że, to, że to dziecko najczęściej jedzie na rzeź, jeszcze ssa palec oprawcy często, bo, bo po prostu jeszcze ufa, że ssa włas- ogonki i innych cieląt jeszcze w ciężarówce. To są takie rzeczy, które tak mnie bardzo uderzyły, że uznałem, że muszę gdzieś jakkolwiek wspomnieć o tym, że to mleko to jest trochę tak i też upłyń, i też zmienić kolor właśnie w tym teledysku tego mleka, które się zmienia powoli na, na krew, że to niestety tak wygląda. I później Michał uderzył troszeczkę, z, każdy troszeczkę z innej mańki po prostu poszedł do tematu i każdy zaśpiewał coś innego. Michał zaśpiewał bardziej o, o aktywistach i o tych osobach, które tak są pomiędzy tym wszystkim, bo wydaje mi się, że właśnie jest tak, że zwierzęta to są te, te istoty, które najbardziej cierpią. Po drugiej stronie barykady są osoby, które wspierają właśnie jakiś tam ten przemysł, a gdzieś pomiędzy są ci weganie, czy właściwie aktywiści, czy ci weganie, którzy nie chcą za bardzo się kryć z tym, którzy, od których się odbijają te wszystkie rzeczy, że te, te śmiechy, Um, I wydaje mi się, że Michał podszedł właśnie bardziej z tej strony i że chciałby, aby to serce właśnie znalazło, um, znalazło swój rytm, żeby, żeby inni ludzie też um, ogarnęli to, co my też ogarnęliśmy, bo my w większości nie jesteśmy um, weganami tutaj od, od dziecka, tylko po prostu też kiedyś kroczyliśmy tą ścieżką i żeby pokazać też, że no nie wiem, no, no my jesteśmy tak, takimi samymi ludźmi jak, jak, jak wszyscy inni i to nie jest tak, że się wywyższamy, bo wydaje mi się, tak Marcin kiedyś, mieliśmy taką rozmowę właśnie z basistą, że jesteśmy grupą, która um, osób, jeśli chodzi o aktywistów, która tak naprawdę robi to tak totalnie bezinteresownie. To nie jest tak, żeby się tutaj wymądrzać i pokazywać, że jestem smerfem ważniakiem albo babą smerfem, tylko, tylko o to, że, że, że po prostu te zwierzęta naprawdę potrzebują, żeby ktoś e, robił cokolwiek dla nich, co mogłoby e, zmienić ich, ich los. E, I potem właśnie Jonasz e, po prostu pokazuje, że to naprawdę nie jest trudne i że, um, żeby ludzie po prostu skłonili się do refleksji, zastanowili się nad tym wszystkim i pomyśleli, że dlaczego w sumie to robić, skoro jesteśmy zwierzętami. To, to jest niewyobrażalny ból e, tak naprawdę dla nas, bo większość z nas nigdy no, nie była więziona i nie wiem, nie zabierali nam dziecka czy coś takiego. Um, no i wszystko na końcu się, samo, całego kawałka tak kumuluje właśnie w to, żeby, żeby, um, no żeby, żeby działać.
Utwór jest dostępny w internecie, Wielka Wegańska Inkwizycja do wyszukania w przeglądarce. Ale jeszcze a propos weganizmu, no bo tak jak wspomniałeś, jakby spędziliśmy dzieciństwo w Polsce wszyscy i wiadomo, że znaczy teraz na pewno są jakieś dzieci, które są weganami od urodzenia, ale no w latach dziewięćdziesiątych czy jeszcze wcześniej tak nie było.
Mm. Tak, tak.
Więc to był moment już pewnie dorosłego czy, czy bardziej dojrzałego człowieka, który podjął taką decyzję. Jak to było u ciebie i czy to było trudne? Właśnie wszystkich gości, których zapraszam w temacie weganizmu i odejścia od mięsa i produktów odzwierzęcych, pytam, czy to było trudne, jak z rodziną, tak?
No, no.
No wiadomo, że to nie jest łatwe na przykład przekonać babcię, że babcia kotlety nie dla mnie.
No. Tak, tak.
Więc pytam też ciebie, jak to było i żeby pokazać innym, że, że jednak da się przejść ten etap.
No. Fajnie, że wspomniałaś o tym, bo właśnie teraz pracujemy nad, nad utworem, który będzie się nazywał Przebudzenia, który będzie opowiadał właśnie o tych przejś- o przejściu ludzi na, na weganizm. Generalnie u mnie wyglądało to tak, że to było kilka czynników, które, mm, które po prostu mnie do tego skłoniły. Ja na studiach zawsze byłem fa- wielkim fanem Billa Hicksa i George'a Carlina, czyli stand-uperów takich, którzy tak pokazywali, że kwestionuj wszystko, co, co usłyszysz. I miałem tak, że tak dużo się nauczyłem, tak mi się wydaje, w sensie, żeby tak ogarnąć życie. <laughs> I później już kiedy pracowałem we Wrocławiu, to pamiętam, że żona pokazywała mi ujęcia z, z, z rzeźni i pamiętam, że miałem, pamiętam dokładnie jeden tekst, który powiedziałem wtedy, to był mój weganizm nic nie zmieni. Jedna osoba nic nie zmieni, że, że tak się dzieje, tak się będzie działo i już. Nigdy nie byłem osobą, która mówiła hehe, bekon X D, czy coś takiego. Nie, nie wyśmiewałem tego, tylko pamiętam, że, że tak było. I zawsze się uważałem za osobę, która kocha zwierzęta. Płakałem po moich psach, właściwie psach, którymi się opiekowałem, tak powinien powiedzieć. To była straszna tragedia po prostu dla mnie, kiedy stracić takiego wspaniałego przyjaciela. I też wiedziałem, że wegetarianizm i czy weganizm jest łatwy, bo u teścio, znaczy u mnie generalnie na przykład, no i dużo też w domu jedliśmy na przykład sojowych kotletów, czy jakichś takich, te, takich tematów, to, to były rzeczy, które mi smakowały, a teściowa też bardzo dobrze gotowała, więc po prostu też to było wegetariańsko bardziej, teraz wegańsko, ale pierwszym właśnie powodem było to, że, że oglądałem te ujęcia z rzeźni, drugim powodem było to, że ojciec w podobnym czasie zachorował na raka jelita grubego. No i w tym czasie ja pracowałem w I B M-ie i tak totalnie mnie to... Wszyscy kiedy słyszą, że jest nowotwór, to rozwala totalnie ich na łopatki. Więc ja zacząłem czytać, a jako że wtedy mm, właśnie były te, te, była ta rzeźnia, to wszystko tak dalej i nagle się wszystkie kropki zaczęły łączyć i no, nagle wpływ mięsa na zdrowie, wpływ produktów odzwierzęcych na zdrowie i tak czytam, czytam i tak sobie myślę, yy, nieźle, nie? Jakby w sensie, dlaczego ja mam to wspierać w ogóle jakkolwiek, skoro z jednej strony tutaj giną te zwierzęta i to jest w ogóle straszna tragedia, z drugiej strony te produkty odzwierzęce mm, powodują to, że tak naprawdę my też mamy tragedię. To jest w ogóle tak nielogiczne wspieranie tego wszystkiego, że wtedy jeszcze pamiętam, że to nie było tak od razu, że przeszedłem na weganizm, przeszedłem na wegetarianizm, ale już w momencie, kiedy faktycznie obejrzałem sobie Gary'ego Jurowskiego, który mnie też totalnie pozamiatał, to tak a propos nawiązując do tego, że wcześniej Billa Hicksa lubiłem i George'a Carlina, to, to, to Gary Jurowski był jak taki wegański stand-uper pierwszej klasy, który przekazuje tobie najlepszą wiedzę, jaką możesz dostać i w taki sposób, że po prostu, że aż chce się z nim, za nim podążać. Mm. Więc wtedy jak kupowałem jeszcze jakieś serki, czy jakieś takie batoniki w Lidlu, czy co, co było obok, to miałem, że wchodziłem ze sklepu i czułem się jak śmieć. I czułem, że, um, że kolejny raz zrobiłem coś złego. Um, I to za mną chodziło. I potem właśnie mieliśmy właśnie z żoną wegańskie wesele i niedługo później przeszliśmy już tak na full na weganizm.
Um, no, no i teraz mamy wegańskie bliźniaki, także <laughs> da się.
Właśnie o tym mówiłam. Ludzie często mówią, że to jest fanaberia, wymysł, coś nienormalnego, że nie wiem, wartości odżywcze i tak dalej, białko, a wy macie dzieci, które podejrzewam od urodzenia nie jedzą mięsa i jesteście zdrowi.
Tak, tak. Tak.
Poproszę o potwierdzenie, <laughs> czy wszystko okej?
Tak, jest, tak, jesteśmy zdrowi. Jedyne niedobory, jakie mieli na początku, to było żelazo, ale to tylko dlatego, że to by, często bliźniaki mają coś takiego. Um, nie wiem, no cieszę się, że wychowuję, wychowujemy dzieci w przekonaniu, że um, to jest świnka i sam Samuel, Mikołaj kochają zwierzątka, uwielbiają i tak dalej, to dlaczego one mają jeść w ogóle te zwierzęta? E, nie rozumiem, nie, nie wiem, po co miałbym to robić, już mając taką świadomość, dlatego no żłobki przedszkola to też, to też osobny temat, ciężko to ogarnąć i też jesteśmy takimi, no mamy dużo jakichś takich problemów, które trzeba po prostu zaorać, bo, bo to jest ważniejsze niż... Ja liczę na to, że po prostu dzieci mi kiedyś będą za to dziękować, że, że po prostu, nie wiem, że, że pojechali do azylu i się cieszyli i co, ze, ze zwierzętami, albo że właśnie nie jedli tych zwierząt, bo po, nie wiem, po co też mam um, psuć im zdrowie tak naprawdę, nie? Wiedząc już, że um, nie wiem, kro, krowie mleko, które jest spożywane przez większość ludzi, zawiera pięć razy więcej białka niż potrzeba, e, to ja nie wiem, po co mamy w ogóle, um, no nie wiem, nie wiem po co psuć zdrowie dzieciom, nie wiem, po co e, wprawiać ich w alergię, nie wiem, po co tak żyć czymś takim.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Przypominam, że rozmawialiśmy najpierw o projekcie muzycznym Wielka Wegańska Inkwizycja, ale widzicie, jakoś się to potoczyło dalej, że skończyliśmy na historii z życia wziętej.
Tak.
Dziękuję ci bardzo za tę rozmowę i szukajcie Wielkiej Wegańskiej Inkwizycji i utworów w internecie, bo wszystko jest na YouTubie, prawda?
Tak, tak. Nie musicie, niedługo nie będziecie musieli szukać. Sami was znajdziemy.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Moim gościem był Mike Ohio. Dzięki.
Dzięki wielkie.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.